Co cenisz w libertarianizmie? No, wydaje mi się, że plus minus odpowiedziałem na to pytanie, takie wprost. To nie jest tak, że ja jakoś szczególnie cenię libertarianizm. Po prostu libertarianizm jako pewna filozofia społeczna i polityczna jest najbliższa moim takim wartościom, jakie kultywuję. I to nie jest tak, że jakoś wybrałem, czy jakoś specjalnie jakoś w tym się w to wkręcałem, bo ja naprawdę, ja marksizmu czytałem więcej niż libertarianizmu, nie? Jakby im więcej marksizmu czytam, tym mniej się z nim zgadzam. I no, a z libertarianizmem nie do końca tak mam. W sensie to jest tak, to jest tak, jak uważam. Dlatego ja generalnie uważam spory w filozofii polityki, generalnie w polityce jako kompletnie bezcelowe, bo filozofia polityki już jest kompletnie oparta o wartości. Jeżeli jeszcze filozofia społeczna może mniej, bo to już bardziej z etyki wynika, ale filozofia polityki to jest totalnie to, co mi się podoba i to, co mi się nie podoba. Jakby to są gusta. Jakby, jak dyskutować o gustach, nie? Ja nie cenię filozofów polityki, nie szanuję po prostu, nie ten. Moim zdaniem filozofia polityki i politologia, no to jest najniższa forma bytu, nie? Bycie zainteresowanym polityką i bycie aktywistą politycznym, generalnie tego typu zainteresowanie to jest najniższa forma bytu. I też jak spotykałem na studiach ludzi tym zainteresowanych, to byli zazwyczaj najgłupsi studenci, nie? Najmniej ogarniający całą resztę. Jakby mam wrażenie, że filozofia polityki, też tutaj wcześniej co Zielak Peter zadał pytanie, mocny wzrok filozofii ku ruchom społecznym. Jakby dlatego przyciąga, bo jest najmniej abstrakcyjna, nie? Najmniej abstrakcyjna, taka najbardziej codzienna, najłatwiejsza do zrozumienia przeciętnego zjadacza chleba. Nie wiem, no, nie do końca do zaorania, bo jakby jak się robi etykę, nie? Jak się uprawia etykę albo filozofię społeczną, no to jakby pewną konsekwencją filozofii społecznej i etyki jest jakaś filozofia polityki, nie? To, co czytałem sobie tą krytykę praktycznego rozumu i uzasadnienie metafizyki moralności.
Moim zdaniem tam Kant pięknie przedstawia, jak od takich podstawowych, fundamentalnych zasad moralnych, a w zasadzie jednej fundamentalnej zasady moralnej, jaką jest imperatyw kategoryczny, no jak na podstawie tej jednej fundamentalnej zasady zrobić ułożyć społeczeństwo. Nozick to zanim się zajął filozofią polityki, to zajął się paradoksem Newcomba. Robert Nozick, bo on nie był filozofem polityki, on był filozofem po prostu, który też napisał książkę Filozofii Polityki. Ja nagrałem kiedyś filmik na jego temat, może gdzieś znajdę jego ten scenariusz do tego. Może nagram go jeszcze raz. Jest to jednak, no właśnie. Jego pozostałe prace filozoficzne podejmowały zagadnienia epistemologiczne, filozofię umysłu i zagadnienia teoria decyzji, nie? Jakby to z takiego mojego punktu widzenia to są zdecydowanie ciekawsze rzeczy niż anarchia, państwo, utopia. Jakby to jest oczywiście najbardziej modne, nie? On nie jest Maciej Szczubiałka? A, Michał. No Szczubiałka, nie Szczubiałek. Co oni tam wymyślili? No. Więc jakby to jest jedna z rzeczy, nie? Jakim tym się zajmował. Jakby spoko, nie? A praca Nozicka powstała w odpowiedzi na teorię sprawiedliwości Johna Rawlsa. Więc jakby typowa taka praca reakcyjna. Jak wiesz, czytasz coś, się wkurwi, bo to jest takie chujowe, spoko, możesz napisać. Ale jeżeli całe swoje życie poświęcasz zajmowaniu się filozofią polityki, to no.
Ale też mam kiedyś pomysł napisać książkę z gatunku, książkę czy tam coś z gatunku filozofia polityki, ale to jakby nigdy nie było i raczej nie będzie moim głównym zainteresowaniem, nie? To jest też taka jedna z rzeczy, która mnie mierdzi w środowisku libertariańskim. Takie kompletne skupienie na filozofii polityki, jakby filozofia polityki i ekonomia oczywiście, nie? Czyli taki kompletny barbaryzm filozoficzny. Zresztą w tym zbiorze, co wrzuciłem tym swoim 5 lat.
Podmiot Fenomen wpłacił 20 zł. Powodzenia i nie przestawaj robić tego gowna dalej, bo nie ma nic na polskim yt poza sadym i czasami fyp, tylko same plotki filozoficzne, biografie, chodź kiedyś na piwo.
O! Ten, czyta Pi. Nie wiem, jak jesteś z Gdańska, to czemu nie? Jeżeli nie zamierzasz mnie, nie wiem, zamordować albo okraść. Bo ja w Gdańsku jestem. No. Tu mam wrzucone. A. Piękna okładka, nie zapomnę jej nigdy, nie? Robiłem ten, tyle się męczyłem przy tym, żeby zrobić to w Wordzie. Mi się Word skończył, więc zrobiłem to w LibreOffice, więc no. A, spis treści. Ciekawe, czy działa. Wiem, że w Wordzie jak się robiło... O, działa. Jest. Gdzie on jest? Mankamenty teorii Spoonera i Rothbarda. Czytałem jakoś... Jak byłem w Krakowie, byłem, tam więcej libertarianizmów było. Libertarianów w Gdańsku jest mało libertarian. Nie wiem, czy w ogóle jacyś są, więc nie ma z kim rozmawiać. To czytałem sobie te rzeczy, no i jak przeczytałem sobie tę rozmowę, przedmowę Rothbarda, to mnie szlag trafił. Jakby to jest taki barbaryzm filozoficzny, no takie barbarzyństwo. Jakby chłop jakby kompletnie... No, zresztą Ayn Rand, nie? Pytanie trochę z filozofii polityki. Miałeś styczność z tym, co wymyślił Spinelli? Nie. Ale Spinelli zdaje mi się, że on jakby miłośnik Gramsciego był. Gramsciego z kolei czytałem.
Ciekawe, czy coś będzie na temat Gramsciego. Nie, Gramsci. Gramsci? Tak, Gramsci. Był jeszcze Croce. Dobra, no czyli nie był, nie widać tutaj, żeby był jakoś szczególnie zaintrygowany Gramscim. No jednak właśnie filozofia polityki jest trudna, by uprawiać ją poprawnie. Często też filozofie prawa ją uprawiają też, ale częściej niż etyce. A to zdecydowanie. Ale użytkowniku Radosławie Rybakowski, nie? To jest tak jak z horrorem. Horror to też jest trudna sprawa. Moim zdaniem filozofia polityki to też jest trudna sprawa, tylko problem jest z tym, że często filozofią polityki, tak samo jak horrorem, po prostu zajmują się <laughs> ten najsłabszy sort, nie? Tak jak w horrorach zazwyczaj są aktorzy najniższej kategorii, tak samo filozofią polityki zazwyczaj zajmują się największe młoty, nie? Filozoficzne. Jakby jak ma się dobrze ogarnięte różne kwestie, czy to w ontologii, czy to w epistemologii, dobrze ogarniętą etykę, no to na takich bazach można robić tą. Znaczy, może niekoniecznie samemu, ale być dobrze obeznanym, mieć porządne zrozumienie etyki, metaetyki, generalnie tego. A z tego, co ja widzę, no to są ludzie zainteresowani uprawianiem filozofii polityki po prostu są mało oczytani poza filozofią. Zresztą to samo dotyczy libertarian. Za każdym razem, jak gdzieś tam libertarianie się chwalą swoją literaturą, to to jest wszystko Instytut Misesa. Za każdym razem, jak lewacy mówią, co czytać, to to jest po prostu marksizm. Czytanie tysięcy książek, nie? Jeżeli osoba, która przeczytała dwie książki, ale jedna z nich to jest Kapitał, a druga z nich to jest jak się nazywała ta? A jak człowiek, który przeczytał w życiu tylko Kapitał i Ludzkie działanie, jest bardziej oczytany niż człowiek, który przeczytał Kapitał i całą resztę marksistowskiej literatury. Nie? Bo człowiek, który przeczytał Kapitał i Ludzkie działanie, ma dwie różne perspektywy przynajmniej przedstawione, nie?